Dzień dobry, witam Was. W dzisiejszym odcinku opowiem o krioterapii. Krio, zimno, leczenie zimnem. Morsowanie, leczenie zimnem. Pewnie słyszeliście, jak morsowanie wpływa na zdrowie. Jedni się obawiają, drudzy nie. Jedni lekarze mówią, że to zdrowe, drudzy, że niezdrowe. Wiadomo, pewnie nie dla każdego. Nie dla każdego jest morsowanie. A co jest dla każdego? Dla każdego na pewno jest kriokomora. cztery minuty, słuchajcie. Leczenie, leczenie minus sto sześćdziesiąt. Chodzenie w, w, w parze, w takim jakby nie tyle w parze, a w powietrzu, które ma minus sto sześćdziesiąt stopni, sto czterdzieści. Byłem kilka razy. Aby to działało, słuchajcie, to trzeba to powtórzyć przez czternaście razy codziennie, po dwie cztery minuty. Wtedy ma to sens. Codziennie przez dwa tygodnie wprowadzamy się do komory o minus sto czterdzieści sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Co to daje? A daje sygnały naszemu organizmowi do, do regeneracji. Oddziaływuje na lęk, oddziaływuje na depresję, poprawia krążenie i przyczynia się do samouzdrawiania. Następuje lepsza, yy, lepsza informacja w komórkach, bo to tak naprawdę pobudzamy całe ciało. Pobudzamy całe ciało do tego, aby nastąpiło samouzdrawianie naszego organizmu. Są opowieści, gdzie na Syberii czy w Rosji yy, tak zwani uzdrowiciele w minus czterdzieści, minus trzydzieści stopni chodzą na boso. Te dawne techniki właśnie słowiańskie przewidywały leczenie zimnem. Oczywiście zimno działa, ale to krótkie zimno, czyli w minus czterdziestu trzydziestu stopniach chodzenie po boso przez pół godziny. To ma sens.
To ma sens. Tak więc korzystajcie z terapii naturalnej, odpowiedzialnej terapii przez osoby doświadczone, takie jak ja, które mają wiedzę i praktykę. To mnie ciekawi właśnie, jak komórki się informują w naszym organizmie, będąc zamrożone przez krótki czas. Krótki czas nasza komórka zostaje zamrożona. Tak jak komórki drzewa śpią w zimę, a tam w środku jest życie, przecież drzewo nie umarło. Jest wiosna, a ono na tajdze czy na Syberii odradza się i ma dużo energii wiosną. Ciekawe zjawisko biologiczne. Czy były takie zimy, gdzie drzewa nie wypuściły liści, bo przemarzły? Ja pamiętam takie zimy.